Czekaj, co to jest? PRL Studio. Klip promocyjny Quo Vadis, Miecz Miłości. Akcja Quo Vadis rozgrywa się w roku 63 w Rzymie, za panowania cesarza Nerona. W filmie głosu użyczyli Małgorzata Kożuchowska, Michał Milowicz, Michał Koterski, Jarosław Boberek. Co to jest za gówno? Pokaż.
Nie!
Co to?
Wielki Cezarze! W Rzymie jest pożar! Całe miasto płonie!
Tak! To jest prawdziwa sztuka!
Ale brzydka animacja, ja p***e.
Wystarczy, że pomyśl o ogniu, a już robi się.
Kurwa, jakie to jest brzydkie.
Zrobię z tego poemę.
Jaki lip-sync.
Rzym szybko sprowadzi cię na ziemię, chyba.
Przecież to ma vibe normalnie, jestem uczniem Jezusa, nie? Tych gier sprzed 20 lat.
W głowie śpiew jakiejś syreny.
To jest animacja, co mogłaby być dodana do gry polskiej takiej, nie wiem, jakaś polska gra za 20 złotych.
Spotkałem ją w domu u Plaucjuszów. Poranne promienie przenikały ciało na wylot.
Nie, jakby to wyszło z 15-20 lat temu, to byłoby... Nie no, może 15 nie, ale no mówię, 15-10 lat temu, jakby taka animacja wyszła, to by jeszcze ludzie może trochę przymknęli oko.
Wodzu, Cezar cię pozdrawia.
No ja... No, i to będzie taki film?
Cieszę się, że jesteście.
Ej, jak to brzydko wygląda, nie? I to jest normalny film, co w kinach będzie leciał i na to poszło dużo pieniędzy.
O co mnie oskarżają?
Żadnych zarzutów,
Szkoda tych głosów, nie? Profesjonalnych aktorów, bo to fajni aktorzy głosowi i mi podkładają.
Plaucjuszu, ale rozkaz Cezara. Boski Neron jest ci wdzięczny za udzielenie schronienia córce barbarzyńskiego króla Ligi. Ale ta
Czajcie to, robicie polski film dla Polaków z polskim dubbingiem i nawet się usta nie zgadzają w tych animacjach. One są po prostu te animacje rzucone tak, że pierw ktoś powiedział, dobra, tutaj teraz będzie zdanie i w tym zdaniu będzie 20 słów. Zrób mniej więcej taką na kilkanaście sekund animację ust. E, o, e, o, e, o, e, o, e, o. I dołożyli do tego dubbing.
zakładniczka należy do dworu.
Przeklinam chwilę, gdy wstąpiłeś pod mój dach.
Plaucjuszu, co ty mówisz? Znamy się. Jestem twoim przyjacielem. Przyjacielem? Raczej złodziejem.
Patrzcie, to mi się tak kojarzy. <laughs>
No nie umiesz czytać? Napisane, nie przeszkadzać.
Ale to przynajmniej gierka. Ej, on chyba się lepiej rusza. Te niektóre animacje chyba są nawet lepsze, tak mi się wydaje.
Zasadniczo.
Nie no, niesamowite.
Ukradłeś moją córkę!
Komentuję im.
Narzekała na nieszczęśliwą miłość. Dałem jej dwa listki z wieńca Wenus.
Jesteś magiem?
Cóż, raczej filozofem. Czy nie słyszałeś o mnie?
Moja służba wyda ci nowy płaszcz.
Ale coś jest z tą animacją nie tak.
Też masz coś z filozofa, pan.
Ona jest jakaś zbugowana, zblurowana, spowolniona.
I co teraz?
Ile tu jest FPS-ów?
Poprosimy równych i równiejszych, aby udali się na Palatyn.
Ja nie wiem.
Żeby Cezar nie umarł z nudów w towarzystwie Tigelinusa.
To się...
Pozwólcie mi jechać z moją panią do domu Cezara.
Ale te kolory jakieś są takie, kurwa, no zobaczcie tą paletę kolorów. To jest tak prześwietlone.
Mi jechać z moją panią do domu Cezara.
Pilnuj Ligi. Wyślę wiadomość do Akty. Ona wciąż ma wpływ na Cezara.
Ona ma wpływ na Cezara.
Szykuj się. Cezar czeka.
<laughs> Ja pierdolę! Kurwa! Nie! Ja wam powiem, to Tekken 1, Nina. To jest kurwa to. Nina Williams, moi drodzy. Nie? To jest to. Tylko że to w 94 zrobili.
Cezar czeka.
Ja to pieniądze poszły z naszych podatków na to. Aha. O Boże. To jest finansowane z Ministerstwa Edukacji, z Ministerstwa Kultury i Ministerstwo Informacji i... Nie wiem, co to jest broadcasting, ale to jest jakieś greckie, tak? Information and Broadcasting. Co to jest za język? Zobacz nazwiska. Powieść oryginalna Henryk Sienkiewicz Quo Vadis. Reżyseria Anira Wojan i Roy Sukanhan.
Ej, zaraz, to nie są rzymskie nazwiska? To są Polacy? To są hinduskie? Hebrajskie, izraelskie. Oliwia Szanajca-Kossakowska. Muzyka Fabien Curtis. Piosenki Afura, Tomasz, Pektus, Sobota. Co? Aha, Sobota, <laughs> raper. Dariusz Malejonek oraz Marcin Pospieszalski, producenci. Ale kto jest producentem animacji? Kto to jest? Sourav Mondal. Hansa Dangaig Mondal. Kurwa, komu oni to zlecili? Hinduskie studio animacji rewolucjonizuje branżę, wdrażając innowacyjne oprogramowanie Unreal Engine. Oni to na Unreal Engine kurwa zrobili. Technologia ta pierwotnie zaprojektowana z myślą o grach komputerowych. Zapewnia zaawansowane możliwości narracyjne, ulepszając efekty wizualne, animacje postaci, środowiska wirtualne. Robisz, chłopie, na Unrealu grę. Jezu, co ja gadam. Animacje i wygląda jak... Ale na którym Unrealu? Dwójce czy jedynce? Bo może im trzeba było powiedzieć, żeby ściągnęli najnowszy silnik. Unreal. Nie no, kurwa, widzowie, pokaż mnie to, ja muszę to przeczytać. Jak się pierze pieniądze? A może w tym kraju trzeba po prostu, kurwa, wymyślić sposób na wyciągnięcie dofinansowania i na tym żyć. To jest, kurwa, tak na pewno ludzie żyją niektórzy i robią giga pieniądze. Italiano!
Comandi. E adesso che Roma finalmente arde, posso concludere la mia poesia.
Molto presto Roma ti riporterà con i piedi per terra, a meno che tu non sia sotto l'incantesimo.
Nie, to nic nie uratuje.
Of some young mermaid.
Ja
Speak up, boy.
Nie, no to jest tak złe. Pokaż, co to jest. Producenci i twórcy. Gdzie tu są pieniądze, moi drodzy? Gdzie? Ja zadzwonię tam, może się zapytam. Czekaj, quo vadis. A nie ma jakichś spisów z ministerstwa? Poczekaj. Ile poszło na to? Ministerstwo Edukacji Narodowej. Spis projektów. Fundacja Kossakowskiego. Quo vadis. Międzyszkolna lekcja filmowa online. Błędy formalne. To chyba nie to. Nie, bo tutaj nie ma ocena. Kwota dofinansowania. Nie, to tutaj nie będzie chyba. Patrzcie, ale Centrum Kultury, nie? No to tu są takie kwoty po 100-200 tysięcy. Stowarzyszenie Dwa Brzegi, Fundacja Biuro Kultury, Stowarzyszenie Nowe Horyzonty, Fundacja Lokal Użytkowy. <laughs> Co? Fundacja Lokal Użytkowy? Sokołowski Ośrodek Kultury. A, na festiwal jakiś. Fundacja Kamera Dawida. 30 tysięcy. Festiwal Kamera Kurwa, widzowie, ej, ale mówię zupełnie szczerze, ja bym zrobił festiwal Dawidka i to byłby festiwal gier i kultury. Zebrałbym dofinansowanie na organizację tego w jakiejś hali, wynajął ją i żeby było na atrakcję. I ja bym zrobił festiwal i będzie tak. Będą gry, zabawy, rozmowy z twórcami, kulturalnie, rozrywkowo, edukacyjnie, panele zrobimy. Tylko jest chyba jedna rzecz potrzebna do tego, aby dostać takie dofinansowanie. Albo musisz być jakimś instytutem, znaczy instytutem, albo musisz być jakąś taką, ja nie wiem jak to nazwać, ale coś powiązane ogólnie z urzędem, czyli nie wiem, musisz albo w Centrum Kultury, albo być jakimś tam właśnie urzędem, albo musisz mieć tą fundację. Pokaż. To nie jest to. Rekonstrukcja cyfrowa. Kurwa, to nie to! Rekonstrukcja cyfrowa to jest, wiesz co to jest? Że oni wzięli taśmę VHS, wgrali i zupscalowali do 4K i nałożyli na to filtry i za to 300 tysięcy. To jest rekonstrukcja. I zrobienie z tego, wiesz, na nośnik cyfrowy wersji. To! Miecz Miłości. Priorytet czwarty. Produkcja filmów animowanych. No ale co to daje? Nic. Dobra, beka totalna. Nie no, brzydkie to totalnie. Ta, już Eder, ja już całą reakcję zrobiłem. Myśmy to oglądali, komentowali, chłopie. Myśmy nawet szukali, kto to sponsorował, czy sponsorował, ale nie ma chyba jednoznacznie nigdzie napisane, że jest to jednak z naszych podatków, ale widnieją aż 3 logotypy Ministerstwa Edukacji, Ministerstwa Kultury i innych podmiotów, i innych rzeczy, które, że tak powiem, w naszym kraju są powołane z naszych podatków, więc kurwa, nie wiem, no mi się słabo zrobiło, jak to widziałem, bo to wygląda tragicznie, moi drodzy. Nie wiem, czy widzieliście, wiecie o czym mówię? Czy widzowie dzisiaj widzieliście? Ja wam tylko to pokażę, moi drodzy. Quo Vadis animowane, reżyserowane przez Polaków chyba, ale ogólnie zlecone zostało to hinduskie studio, które robi to na Unreal Engine z polskim dubbingiem. To nie jest gra, to jest film, ale jest tak złe. Zobaczcie ten lip sync.
Wodzu, Cezar cię pozdrawia.
Zobaczcie tę animację. Który mamy rok?
Mów, Kasto. O co oskarżają?
Ja pierdolę. To wygląda jak animacja na religii.
Żadnych zarzutów, Plaucjuszu, ale rozkaz Cezara. Boski Neron jest ci wdzięczny za udzielenie schronienia córce barbarzyńskiego króla Ligi.
Ale oni to chcą w kinie puścić chyba.
Ale ta zakładniczka należy do dworu.
Nie no, ja to w TVP powinno lecieć w niedzielę, nie?
O 10:00 do śniadania z rodziną. Przecież to powinno w TVP lecieć, normalnie taki film, a nie w kinie. <laughs> Jak z kilometra oglądasz, to dobrze wygląda. A tak możesz powiedzieć o wszystkim. Przecież tu jest dźwięk z filmu tego z początku 2000. Nie wiem, no stary, pokazali opie trailer 3-minutowy. Ja już wszystko wiem. Tu mnie nie obchodzi nawet, jakie dźwięki są. Po prostu, no nie robi się takich animacji. Ludzie, to nie jest rok 2005. <clears throat> Disney, Pixar. Ja nie mówię, żeby takie robić, ale to jest kurwa na silniku Unreal. Przecież oni nawet motion capture'a do tego nie zrobili. To jest postać trójwymiarowa i ona tak rękę podnosi i tak się zgina i ustami rusza. Góra, dół, góra, dół. Zero-jedynkowe położenie ust. No ktoś za to przytulił pieniądze dobre. Właśnie studio trzeba by było założyć. Tak, awantura o kasę. Nawet można zgłosić się do programu. Kurwa, zgłaszamy się, ej! Drużyna Ludos. I normalnie jedziemy tam. Kiszak przyjeżdża, bierzemy Piotra, bierzemy jeszcze jakiegoś starego chuja trzeba wziąć jeszcze, co będzie dużo wiedział. So Shibo, Ludos Amigos.